Gdzie my będziemy za 5 lat, za niecałe 5 lat rządów Karola Nawrockiego w Pałacu Prezydenckim, my jako Polska?
Panie redaktorze, nie odpowiem panu. Ja się tego potwornie boję.
Mhm.
Potwornie. Bo przez te 5 lat można zrobić tak dużo złego, bo ja o nic dobrego pana prezydenta Nawrockiego nie posądzam, tak? Nie wierzę, że zrobi cokolwiek dobrego, ale może zrobić bardzo, ale to bardzo dużo złego. Za 2 lata są wybory parlamentarne. Nie wiadomo, w którą stronę to pójdzie. Ale pan prezydent Nawrocki z tym swoim zacięciem z tego lasu, gdzie tam koledzy z kastetami się spotykali, tak? To jest wojownik? No jest. Wie pan, to są wojownicy, którzy wychodzą na ring i piorą się po pyskach, że krew tryska na lewo i na prawo, tak? Tylko czy my takiego wojownika chcemy jako Polacy? Na razie 50% Polaków wybrało kogoś, który będzie grał na destrukcję i będzie się prał po mordach, za przeproszeniem, proszę mi wybaczyć za kolokwializm, tak?
Mhm.
Bo to jest jego natura. A do czego to doprowadzi Polskę? Wie pan, na pewno żyjemy w bardzo ciekawych czasach, a jak pan wie, to jest słynne chińskie przekleństwo, tak? Żyjemy niestety w bardzo ciekawych... Ja bym wolał żyć w czasach spokojnych, gdzie budujemy fabryki, gdzie budujemy strefy, gdzie powstają nowe osiedla.